Siema, siema, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam, jak zbudować farmę arbuzów i dyni. Pierwsze, od czego zaczniemy, będzie przygotowanie sobie miejsca. Dlatego też przygotowujemy sobie miejsce. Kiedy już to zrobiliśmy, stawiamy dwa hoppery w ten sposób. Następnie wykopujemy dziurę na skrzynkę. Właściwie nawet w tym miejscu może być skrzynka, jak się ktoś uprze. Następnie budujemy miejsce, w którym kiedy przygotowujemy, przygotujemy sobie dziurę i zaczniemy budować materiał, na którym będą nasze yy, tory, to po zrobieniu tego kładziemy tory w ten sposób. Celem tego zbudowania jest, że tak powiem, toru, po którym będzie jeździł sobie ten, ten hopper. Następnie uaktywniamy sobie te tory poprzez, no są różne sposoby, można Jedzie? Jedzie, widzicie. Działa, działa. Następnie przygotowujemy nad tym wszystkim pole, w którym będzie nasza woda. Następnie zabieramy stąd ziemię, dajemy schodek i wodę. Sprawia to, że woda nie będzie się rozlewać, a jednocześnie będzie użyźniać wszystko dookoła. Kolejną rzeczą jest, że to wszystko zamieniamy w pole, na którym, nie, no, nie to wszystko, ale za chwilę. No więc robimy pole w ten sposób, a następnie zasiewamy na tym wszystkim dynie lub arbuzy. Ja, ja posadziłem trzy dynie i trzy arbuzy. Następnie nad, nad roślinami wstawiamy do dołu mm, obserwa-, obserwer w ten sposób. A następnie po położeniu obserwera kładziemy pistony w drugą stronę. W, te, w ten sposób. Właśnie w ten sposób.
O, tu się źle to postawiło. O, znowu? Wszystko dobrze zrobione i wygląda, powinno wyglądać w ten sposób. Następnym krokiem jest wzięcie redstone'a i postawienie go w ten sposób. Powinno to sprawić, że po... Właśnie, żeby, że tłoki będą działały w ten sposób. Kolejnym krokiem jest szczelne obudowanie miejsca tego, żeby żadne części, że tak to nazwę, żadne zniszczone bloki dyni lub arbuza nie wypadały z, z naszej maszyny i się nie marnowały. Dodatkowo szkło poz- pozwoli na dostęp światła dziennego, dzięki czemu roślinki będą rosnąć szybciej. Cała farma jest dość prosta i wygląda w ten sposób. Dlatego zachęcam do budowania na swoim świecie na podstawie tego poradnika. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć, pa!